Drugi typ to optimistic locking, czyli zakładamy optymistycznie, że raczej nic się nie powinno zmienić w międzyczasie, więc też nie blokujemy innych transakcji. Pobieramy sobie rekord, coś tam w nim zmieniamy i dopiero na końcu, gdy próbujemy zapisać ten rekord w bazie, to sprawdzamy, czy faktycznie na pewno się nie zmienił. Jeśli nie, to wszystko super, ale jeśli jednak się zmienił, to rollbackujemy transakcję. Sama zmiana najczęściej jest wykrywana poprzez dodatkową kolumnę z wersją, która po prostu się inkrementuje przy każdej zmianie. Czasem bazki to rozpoznają na podstawie daty albo checksumy wszystkich informacji w rekordzie, no ale mniejsza, to szczegół techniczny. Plusem tych locków jest wysoka wydajność, brak blokowania transakcji, generalnie szybkie przetwarzanie, ale oczywiście mamy tu ryzyko, że transakcja się nie powiedzie na ostatniej prostej. Dlatego powinniśmy tu zadbać o obsługę błędów, czasem nawet wystarczy prosty retry. W każdym razie optimistic locking raczej nie powinien być stosowany w systemach, gdzie ryzyko konfliktu jest duże, szczególnie jeśli robimy dość złożone operacje.